Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, moi mili, elitarni wracają do gry. Elitarni, moi drodzy, stają się pikiem niektórych graczy. Znacie ten macik, troszeczkę elitarni oberwali, zwłaszcza że wierny pieseł ten za jeden punkcik już nie jest niestety typem elitarnym, więc on nie daje buffów, nie przyspiesza. Troszkę szkoda, bo to była naprawdę rewelacyjna karta z dobrym tempem. No ale Riot stwierdził, <laughs> za mocne, usuwamy. No i usunęli, faktycznie ten deck wtedy stracił sporo, ale później ludzie do niego wrócili, czyli mówię o tej sytuacji, która jest, nie wiem, kilka dni minęło, a od ostatniego patcha i teraz nagle ludzie do tego wrócili, dlatego, bo to, to jest nadal bardzo silny deck, oczywiście troszeczkę stracił na paliwie, ale ma niezłe win ratio, jest bardzo dobrą odpowiedzią na niektóre talie i zobaczymy dzisiaj, czy faktycznie jest tak dobry, że można nim grać rankedy i wbijać punkty. Jedziemy z prezentacją talii. Jest wiele wersji tego deku, miejcie to na uwadze. My zagramy sobie z trzema kopiami Barda między innymi. Eklektyczną sobie też tutaj zagramy, dlatego że jest szansa, że mamy cały stół jednostek. I przede wszystkim tutaj bardzo fajnie działa ta karta tutaj z dzwonkami, pamiętajcie o tym. No i jeżeli jakiś tu jeszcze dzwonek randomowy, losowy poleci, także będzie nieźle. Pamiętajcie, że Bard dostaje też punkciki, stąd, że ten podtyp elitarny tutaj działa i wtedy buffujemy szybciej Barda. Standardowo musi tu być karta za jeden, o czym wspominałem, wierny Psaran, ja go nazwałem pieseł, moi drodzy tutaj, no poważny nerfik, bo tutaj naprawdę, pamiętajcie, że to działa tak, że nie działa tylko jakby na samą tę kartę, ale także na pozostałe, typu na przykład na to, prawda? Nie przyspieszymy już tak fajnej gienki. Bardzo ładny arcik swoją drogą, jeden z fajniejszych. Mamy tutaj formować szyk, jest to nowa karcioszka, trochę jak ta z nieuchwytnością, gdy była przed nerfem, bo ona ma te statystyki jeden dwa i daje możliwość blokowania nieuchwytnej. Teraz jest już, jest już dwa dwa. W ogóle muszę zobaczyć, jest obronny Borsumiś oczywiście, on, on też jest elitarny, on nawet nerfów nie dostał, co jest grane? E, mamy inspirujące światło, tutaj mega byłoby turbo, przyspieszenie nawet Barda, no bo gdybyśmy mieli sześć kart na stole i każdy dostaje punkciki, no to widzowie, Pizzeria Italiano. Kowal bitewny, wiadomo, obrończyni tutaj bardzo fajnie działa, jest niesamowitym tankiem. E, pojedynek, standardzik, Borsumiś wiadomo, sierżant dlatego, że robi rewelacyjne zagranie za demację i możemy dzięki temu wygrać z przeciwnikiem, bo mamy niesamowite buffy. Lot, tutaj przede wszystkim możecie sobie stworzyć kartę, także elitarną, także tutaj pod zwiat, żeby coś czyścić, więc jest ok. Pamiętajcie, że ta karta też buffuje podczas ataku, więc jest potencjalnie szansa, że w czwartej rundzie będziecie mieć cały stół i wykorzystacie kolejne buffy.
E, Garen wiadomo, obowiązkowy, zmieniony był minimalnie, daje teraz buffika jeden jeden, gdy rzucony jest na stół, ale to było jakieś już pewnie z pół roku temu. Eklektyczną, wiecie, siła bohaterów to jest idealny finisher dla tego deku, perfekcyjny. E, jak już wspominałem, jest tutaj wiele wersji tego deku, my sobie zagramy akurat takim. No i trzymajcie kciuki, bo tutaj czasem szczęście się przydaje, bo no, przeciwnicy jak mają dużo zaklęć, to my niestety nie dajemy rady wybuffować. Tak, stracimy kowala, stracimy mnóstwo value na stole. Oby tak nie było. Widzowie, jedziemy z gierkami. No wszyscy grają tym deckiem. Ja to mówiłem, on może akurat na nas wygrać, ale to jest tak słaby deck, on jest tak useless. I ludzie tym grają. Co za scam. Mm, kowala brakuje. Garen wraca do ręki.
Napiszę własną historię.
Zobaczymy. Niezły atak już. Podejrzewam, że w następnej rundzie będzie zagranie albo pauza, po to, że będzie chciał jakoś kowala nam wyłapać. Oh my goodness. Unlucky, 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 unlucky. No nic, trzeba dorzucić dwójkę, I guess. Nawet, nawet jeżeli tutaj Teemo się pojawi, to trzeba i tak zagrać y, dwójkę raczej. Okay.
Czeka mnie dużo nauki.
Można z open atakować.
Prawdziwa bitwa!
Chcę się pozbyć tej karty, żeby nie robiła mi pułapek, bo jak widzicie, mam tutaj tylko jeden H P. Cały czas mam dwójkę, więc wszystko gra.
Ja spudłować?
Spokojnie.
Nigdy w życiu. Badajmy to.
Nie boję się ciebie!
Wygląda to nieźle. Dopiero pierwsza karta stracona, także jest git.
Ku bitwie!
I jeszcze co ciekawe, będziemy w stanie zagrać to i to.
Oficer D S Harknor, jednostka szósta.
Unlucky, bardzo unlucky. Oj, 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 oj. A to akurat znalezione. No jest jak jest, no co mam powiedzieć. Idealnie, perfekto, holy shit. O, no fajnie, że znalazł akurat trzech typów, którzy robią mu grę. Doceniam, I guess, doceniam. I zabraknie mi punkta na to. Chyba że popełni błąd i dam tutaj pauzę. Na to liczę. Liczę tutaj na pauzę teraz. Proszę, zagraj pauzę. Proszę, zagraj pauzę. Bo my wtedy gramy Garena i dwójkę i mamy ustawiony stół. Tylko on musi zagrać pauzę. Ło! Jedna bomba.
Hej. Dwa razy Garen.
Chcesz grzybka?
Powinienem uratować się karty teraz.
A może trzy?
A nie może atakować. Możemy uderzyć pierwszy raz Garenem.
Trzy, cztery.
Nie no, śmiało możemy tu zaatakować. Najsik.
Gotowy do walki.
I open w następnej.
Woda zaczyna się od wyżrywu.
Garen ma awans. I Garen token, dobra. Wygląda to gituwa.
Widzę tu wszystko, czego mi trzeba.
Ja pierdzielę, typ ma same karty. Kurde, najgorsza karta dostała. Ze wszystkich kart ta była najgorsza właśnie.
Zabawa na sto dwa.
Dobra, on widzę, że wszystko... To był Teemo? To był Teemo, okej. Na szczęście tutaj buffa nie straciliśmy. Eee, okej, na strzału nie ma. Najmniejsza strata to pewnie zrobimy tak. To trzeba się ciebie pozbyć. I ile fabryka dała?
Dam z siebie wszystko!
Że to porwę?
Co on za zamieni?
O, niezła kolekcja.
Co on chce zamienić? Garena? Frostbite? Kurde, dobrze to zagrał. Dobrze to zagrał, no ale co? Co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie? Ale poświęci wszystkie punkty, więc będzie combo. Okej, większość punktów zmarnował na te wszystkie zagrania. Ładne value. Dobrze, że Teemo nie łapałem.
Anioł!
Najgorszy to ten Garen, powiem wam szczerze.
Chcesz grzybka?
Ty, on ma same karty!
A może trzy?
What the fuck is this, man?
Słyszałem o tobie.
Żołnierze, do mnie!
Dobra, jest ustawiony ładny stół.
Wierz w siebie!
E, jeden grzyb bez szału. Okej, śmieszne dosyć. Przez grzyby będzie mógł wygrać grę, trzeba zabić Teemo. Ja pierdziu, no come on, bro, come on. Come on. Co to jest? Więcej value będzie. cztery cztery, no będzie więcej.
Witaj! Powodzenia w walce, rekrucie!
Zobaczmy.
Kapitanie obrońco korony!
sześćdziesiąt sześć grzybów, on to może wygrać. Dobrze, że jeden Borsumiś mi wypadł, okej. No nic, zagramy anyway. Wszystko gramy w bank teraz. Bo tutaj będzie zwiat. A ma dwie karty. Dwa razy miał... Nie, rę, rękę miał idealną. No wystarczy, że dobierze kartę, okej.
Łampy lubią jordla w przebraniu.
A tak wszystkim, oczywiście.
Jordlowie w przebraniu lubią łąpy.
Ja tu tylko w interesach.
Z drogi!
Chyba że ma dobierz dwie karty, I guess? Trudno powiedzieć.
Uwielbiam zabawkę poranku.
To trochę śmieszne, widzowie, że mamy tutaj Borsumisia, który świetnie kontruje Teemo, ma świetne statystyki, mamy trzy kopie tej karty i nie dobraliśmy ani jednej. No i to, że słuchajcie, dwa razy zablokował mojego Garena. No i zobaczmy, czy ma coś...
Posmakuj stali!
I po co to grać, jak typ i tak na koniec zostaje w Nexus minus pięćdziesiąt? Ja nie wiem, widzowie. Przestańcie tym badziewiem grać.
Sprawiedliwość triumfuje!
Och, please, proszę, nie grajcie Teemo Caitlyn, bo to jest, to jest scam, to jest mem. To nie ma agrodeku w meczu, żeby ten deck miał sens, moi drodzy widzowie. No nie ma. A i tak powiem wam, że nie znaleźliśmy Borsumisia, grał pod kontry, frostbite'y i to było za mało. Co to znaczy? Żebyście tym nie grali, widzowie. Jedziemy z kolejną grą. Oj, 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 oj. Dawno nie widziałem. Dawno nie widziałem. Pamiętacie, nerfy były, nie? Nie wiem, czy pamiętacie nerfy. No kombo nie jest zachwycające. Wolę jednostki, zaklęć... Jak, patrząc na moją ogólną liczbę zaklęć i znaleźć aż trzy zaklęcia na cztery zaklęcia... O jest, to jest, to jest tragiczna ręka, by the way. To jest tragiczna ręka, by the way. I on jeszcze znajduje na pocieszenie, słuchajcie. Przez to, że znalazł broń, zabija mi jedną z którąś z tych kart, nie? Unlucky, no unlucky, co zrobicie? Przecież to było świetne dla niego, nie?
Ku bitwie!
No widzicie? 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 Widzicie sytuację? Pamiętacie, ile to było? To było dwa jeden. Oh shit.
Odwrócę los bitwy!
No nic, zabijemy mu tę kartę najwyżej w następnej rundzie. Czy to jest przy ataku? Ta, więc ja tego nie skontruję, gdybym chciał. Jezu, ile zaklęć! Widzowie, co za unlucky badziewie.
Nie ustępować!
Znaczy, zaraz dorzucę jednostkę, liczę na to, że ma mało.
Szlachetny koniec!
Ale to było smutne, widzowie, jakie to było przykre.
Żołnierze, do mnie!
Wszystko było nie tak, jak powinno być.
Im trudniejsze łowy, tym lepsza nagroda.
Jeszcze jednostka z lewej, dopiero co dobrana. Podejrzewam, że ma drogą rękę tutaj. Nic chyba bardziej. No ale to już jest, to już raczej przegrana jest gra. Jak ja znajduję same zaklęcie na osiem, chyba na... Mam osiem zaklęć na cały... Jak widzicie, no elitarni nie zawsze oddają. Macie, macie dowód dlaczego, więc...
No a przynajmniej dzwonki sobie zrobimy, dzwonki nie wpadają do nikogo. Pokrzamp. Dlatego lubię ten deck. W sensie ten deck jest dobry pod tym względem, bo tak, ma karty na early, te karty pozwalają dobrać bohaterów i zrobić inne rzeczy. Jest naprawdę O P.
Niewielkie.
Masz bardzo silny late game. Oczywiście osłabiona, osłabiona została ta talia. Tu pewnie będzie Kayn grany, ale spokojnie, nie takie rzeczy się już wygrywało. W końcu te zaklęcia nieszczęsne zaczną działać. Kayn, no to jest stuprocentowy Kayn. O. Dobra, zagramy jeszcze pod pauzę. Wiecie, że w następnej rundzie można byłoby zagrać nawet siłę bohaterów, tylko yy, jak kiedy gracie elitarnymi, chcecie mieć tutaj stół pełny jednostek. Wiecie, jaki jest nasz problem? Że nie mamy stołu pełnego jednostek. Jak zagram tutaj to, nie będę mógł kontrolować zagrań. Okej, mówi się trudno.
Za sprawiedliwość! Za Demację!
W następnej rundzie będzie mocne zademacje.
Wszystkie potwory.
Jestem gotów.
Jak stacja Garena, mówi się trudno. Garen zazwyczaj... Garen to jest to chyba najbardziej przykry przykład tanka, nie?
Wierz w siebie!
O, a to ciekawe.
Ku niebiosom!
Zagrajmy sobie inspirujące. No nic.
Poszukuję broni godnej Naga Kaburossy.
Kayn. Jedno uderzenie, więc no on ma rękę tutaj pełną pewnie też zaklęć, typu jeden. Teraz już dwa. Blisko. A jeszcze zobaczy, jak na złość Bard nie ma awansu, nie? No, jeszcze tutaj tyle hapeków. No nie tak, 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 tak i będzie uderzenie jak jest.
Chwała bez końca!
Śmieszne, ale byłby open, open whirling, gdyby nie te jednostki. Kayn będzie grany zaraz. No uderzenie, wiemy, że ma uderzenie za darmo, za cztery tak naprawdę. O. Jeszcze lepiej. W sumie Frostbite użyty teraz nie będzie użyty później, więc to też jest jakaś, jakaś dobra, słuchajcie, sytuacja dla nas.
Ja nie wiem, to jest pierwszy Borsumiś od dawna, który mi wypada, no. Ale... Bez jaj, no. Dlaczego dopiero teraz? Co jest grane dzisiaj z tym dekiem? Kayn ile ma? Na szczęście dwa pięć, bo był wybrany. Szkoda, że nie mam się jak pozbyć jak tej karty, najwyżej nas uderzy. No widzę, że granie o złote kalesony, dlatego nic nie pikujemy, tak? Dawaj, dawaj. No i będzie później nawet potencjalnie siła bohaterów, która nie działa na ten deck, nie? Możemy skontrować jakieś dwa zagrania. Więc kto wie, może popełni nawet błąd. Kto wie, kto wie. Tylko jeszcze jeden taki frostbite'cik w następnej rundzie i, i gucio, nie? I gucio.
Zagłada jest coraz bliżej.
Tak, twoja.
Tutaj awans nic nie da, bo nie udało się oczywiście uderzyć. Czy on może to skontrować? Kiedy stracił już możliwość uderzenia za cztery? Chodzi o to, że będzie mieć mniej blokerów w następnej rundzie. Uuu. Okej. Takie buty. To co? Siła bohaterów? Widzowie, jolo jedziemy? Chyba tak, chyba tak. Chyba tak. Jolo. Jak będzie mieć uderzenie jednej karty, mówi się trudno. Jolo. Słuchajcie, postawmy wszystko na jedną kartę. Jest jak jest. To jest najważniejsze zaklęcie w moim deku. I spróbujmy to wygrać przez uderzenia teraz. Pozbywamy się wszystkich kart. On nie powinien być w stanie aktualnie zabić którąkolwiek. Dlatego, że nasze karty najmniej mają H P dziewięć. Tylko że będzie uderzenie, o którym wam mówiłem już wcześniej.
Demacja zwycięży.
Gdybym miał teraz uderzenie, to miałby i tak, e, e, widzicie, e, kartę.
Pokaż im nasz hart ducha!
No i wiemy, że gra Frostbite'cika niestety, kolega. Jeszcze Frostbite'cik? O, nie ma Frostbite'cika. A, ty, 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 jak mnie strollowałeś, widzowie. Dobrze, ale to była druga gra, jedziemy z trzecią i ostatnią. Co za... Ale będzie fascynujący matchup. O, no, no fajnie, że... Karty za jeden jeszcze poproszę.
Te, narzekałem, że nie ma Borsumisiów. Borsumiś razy dwa. Ja nie wiem, gra mnie podsłuchuje, Riot to sprawdza, Riot naprawdę... Jest taki człowiek w Riot Games, który po prostu wybiera, jakie karty mają teraz trafić? Oh my goodness. Znaczy, Kowal powinien przetrwać. On tutaj co najwyżej Birda zagra, dokładnie, bo on gra pod dzwonki. No i dzięki tutaj Esmus będzie niebezpieczny. Chciałem powiedzieć już pierwszy dzwonek, ale no wiecie. Gramy w pokera I C. Dobrze, dobrze. No <clears throat> przepraszam. No niebezpieczna sytuacja, nie powiem.
Jeśli coś nie wyszło spod mojej ręki, musi być kiepskie.
Ale jest plus taki, że nam karta przeżyje. I w następnej rundzie będą dwie dwójki. O kurczę, to zmienia postać rzeczy. Oj, unlucky, unlucky, bardzo unlucky z, tej, z tego względu.
Zło czyha na każdym kroku. Lepiej weź to.
Nie wiem, czy ja przyjmę tyle. Okej, on gra powoli, on gra gorszą wersję na całe szczęście. Ja nie będę tutaj grać formować.
Bądź nam przewodniczką, potrzebujemy cię.
Wow. Co to za tempo? Się dziwnie gra trochę, to be honest.
Sprawiedliwości prowadź mnie.
Oczywiście to pomijamy. Zaczynamy naszą zabawę.
Czekam na rozkazy!
No i to robi wrażenie. To nie koniec, bro.
Ku bitwie!
Ja nie wiem, czy Borsumiś nie jest ograny teraz. Mimo wszystko. Garen też byłby nie naj... Uuu. Idealnie. Zobaczcie, jak perfekto. Warto. No i to jest właśnie... To jest granie pod...
Podniosły jest mój obowiązek.
Oh shit. Niezłe, niezłe.
Uformować szyk!
Płoń, istoto!
Okej. Jak ma silensa, to po nas. Jak ma silensa, to G G tak zwane. Czy to nie było głupie, I guess? Pierwszy raz widzę, żeby ktoś zero dwa tu grał.
Służę z wdzięcznością. Za sprawiedliwość!
Blok jest. Co ciekawe, Esmus będzie go e, w stanie zabić, no ale co? A dzwonki nawet, nawet. Fajnie, że jakieś wypadają.
I oddycham żywię nadzieję.
No, trzeba tu już blokować ewidentnie. No, ja bym tu blokował. On gra, wiemy, że on gra pod ten, ale ja zaraz tu uzupełnię. Szkoda, że nie mam punktów na te dwie karty.
Ochrania mnie demacjańska stal!
Zaryzykuję.
Myślę, że buff tu poleci, ale wiecie, bo to jest nieźle wybuffowane. No i ja wydaje mi się, że to jest yy, mamuśka grana. Xolaani. Mamuśka dlatego, że jeden z widzów często o niej tak mówi. Na Discordzie, pozdrawiamy.
Jej płomień.
No mamy mały problem, I guess. Rzucam Barda, dlatego że on już daje nam dzwonki na stół. siedem dwa jest szansa na zagranie karty, o której myślę, jeżeli ją za dobiorę. Uuu, chyba wiem, co to jest. O, okej. Nawet nie. Spodziewałem się czegoś zupełnie innego. No więc nieźle. Ile mamy punktów? siedem, prawda? Proszę, tania karta. Najpierw Borsumiś. I mamuśka Xolaani, I guess, nie? No ja bym grał w ciemno ją. No i przez to chyba przegramy. Nawet jeżeli w następnej rundzie zagra, więc i tak przegramy grę, więc... Okej. Not bad at all, not bad at all. Mogło być gorzej. Niespodzianka! Chyba zagramy anyway kowali już. Tutaj kowale za dużo nie zrobią. Chociaż tu byłoby dziewięć dziewięć. Wow. Open attack do wszystkich.
Nie wykułam broni, by się kurzyła.
Woli dostać więcej w Nexus. Ciekawe. No jak mówię, to już walił jeden jeden, a my tu walimy za cztery trzy. Better. Tylko nam kart już brakuje, nie? Nie dobrałem karty, która daje e, przy ataku dodatkowe buffy. No jakieś dzwoneczki poproszę. Dzwoneczki. Okej, well played, well played. Horazi to jest, jest git, jest git.
Za króla, za ojczyznę!
Nie, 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 widzowie, jest git, to jest Horazi. Horazi e, gorsza jest. Gituwa. Miałem, znalazłem jeszcze top deck na następną rundę. God damn it, że tego się nie udało dograć.
Postąpiliśmy słusznie.
Szkoda. Widzowie, e, trzy zero. trzy zero. Całkiem nieźle. E, co prawda testowaliśmy ten deck w takich warunkach hmm, nietypowych, bo widzieliście po drugiej stronie raczej takie e, B-klasa, C-klasa nawet tiery, ale no udało się, no coś tam, coś tam klika jednak ten deck, nie? Coś tam, coś tam robi, więc chyba jest potencjał nawet, żeby grać jakieś rankedy. Jakby platynka myślę, że jest w zasięgu. Do diamentu? No nie wiem, trzeba by, trzeba byłoby potestować. Także dzięki widzowie, mam nadzieję, że film mi się podobał. Wczoraj wywaliło mi neta na cały dzień, nie mogłem teraz nagrać odcinka. Kto był na Discordzie, ten wie. No cóż, jest jak jest, sorry, ale dzisiaj wynagrodzę wam to streamem, także do następnego, trzymajcie się, yo.